Witam was w misji trzeciej. Wbijamy się do jakiegoś w miarę wysokiego budynku, tak, uciekacie stamtąd, bo tam są złe rzeczy. Na przykład ten oto pan, chodź tutaj. No, a spieprzył mi, trudno się mówi. I tak nie dało rady go zabić, więc cóż. Jest to nowy rodzaj przeciwnika, który widzieliśmy wcześniej. Cholera. Na scence pod koniec misji pierwszej. Ale dopiero będziemy z nim walczyć w misji piątej. Natomiast te duże roboty, sami widzieliście, na razie nie są jakimś tam większym zagrożeniem, ale później będzie z nimi tylko coraz gorzej. I cóż, w tej misji z naszych starych dobrych dziadków zastępują nam biznesmeni. Niestety nie uświadczymy biznesmena strzelającym Hadoukenem, ale cóż zrobić. Na tej sekwencji popełniłem wielki błąd i cóż, mam nadzieję, że się nie powtórzy. Tak, nagrywam tą sesję od nowa, ponieważ ostatnio po prostu komentarz wychodził nie tak jak chciałem, żeby wyszedł, a po prostu postanowiłem, że mogę zrobić to lepiej. I to głównie dlatego, bo tak, jest taka długa przerwa w wrzucaniu odcinku. Dziękuję za banana. A także dlatego, że zamiast pójść inną ścieżką, poszedłem z tą zwykłą, prostą, a ta inna ścieżka jest moim zdaniem ciekawsza i chciałem właśnie ją pokazać. Do tej właśnie innej ścieżki można dostać się tylko i wyłącznie za pomocą tego woziku. Jeżeli go wcześniej zniszczymy, to niestety nie dostajemy się tam. O co chodzi? Trzeba tu skoczyć i skoczyć tutaj i prosto do tego wentylu. Czy co to tam jest? Nieważne. Mam nadzieję, że nie uda mi się tu zginąć jak za poprzednim razem. Nie mam pojęcia, co mi to przed chwilą dało, ale kto to wie, jakiś... Oj, przepraszam, ubija mi się. Jakieś nie wiadomo co. I zjeżdżamy tymi windami do mycia tych okien, czy jak to tam się nazywa, nie wiem jak to się nazywa w ogóle. No, dziękuję, że wybuchłaś, nie zabijając mnie. I helikopterki. Niezbyt lubię właśnie tą część tej misji, ponieważ te helikopterki tutaj to wrodziły utrapienie. Jeszcze mi się nie udało przeżyć tej właśnie części misji, bo no nie powiem, jest trudna, ale moim zdaniem ciekawsza niż zwykła droga, bo ta zwykła droga to tak naprawdę tylko ile?
Mi pół minuty roboty, a to tak to trochę się przedłuży ta misja i... Dobra, lecimy dalej. No i gdzie są te fake? O, właśnie o tym mówię. A nie, to jeszcze nie to w sumie. No, co mi to dasz, to mi dasz, to mi dasz, to mi dasz kamyczek, a ty co? Kota. Już mi dał chociaż jakiegoś enemy chest, to nie, tam... Chyba machine guna chociaż nawet zwykłego. Nie, Żydy. Zwykły biznesmeni, a grzydzą. No. No. Jesteśmy, o. I tu chyba od ostatnio właśnie zginąłem, ale nie jestem do końca pewien. O, bomby, dziękuję. Zginąłem, bo tu ci przychodzą cały czas ci frajerzy. Fuck. Cholera! Wiedziałem. Kurde, jak ja tego nienawidzę. Czasami właśnie przez takie coś żałuję, że wybrałem tą ścieżkę, ale cóż. Aj. Złoczyńcy. Czarni. Tak w ogóle to właśnie chciałbym się wytłumaczyć z tego, że nazwałem ich terrorystami, bo tak naprawdę to mamy do czynienia z armią Ptolemaic, czy jakoś tak, nie wiem, no, napiszę oryginalną nazwę w opisie. Nie chcę mi się opowiadać całej fabuły tej gry, bo raz, że trochę by mi to zajęło, a dwa, że po prostu w grach typu Metal Slug, czy też nawet Contra, fabuła nam nie jest kompletnie potrzebna, żeby dobrze się bawić, że tak to infantylnie powiem. Tak, wysiadłem znowu tą fajną maszynkę. O, banan, świetnie. Na pewno pomoże mi w zniszczeniu zła wszelkiego. Opancerzony mech, wielka rzecz. No i nowy rodzaj tych robocików. Teraz strzelają nas z obrotówek. Na razie z pojedynczymi strzałami, ale później będą nas strzelać całymi seriami i to nie będzie wcale fajne. Lecimy dalej. Jak powiedziałem, lecimy, a nie idziemy.
No i tu się dopiero zaczyna. Co mi dasz, co mi dasz, co mi dasz? Tą machine guna? Nie. Zwykłego co? A może jakiś inny da mi tu machine guna, nie wiem. W każdym razie wiem, że do ostatniego bossa bez tą machine... Znaczy nie, kurde, co ja gadam ostatniego. Do trzeciego bossa bez tą machine guna się nie wybiorę. Bo będzie mi strasznie ciężko. No trzeci boss nie jest wcale taki trudny, ale... No bez tą machine guna to... Ja się po prostu na to nie piszę. Widzieliśmy nowy rodzaj mecha, te skaczące brązowe cosie. One w sumie w ogóle w nas nie strzelają, ale to znaczy, że nas nie atakują, bo one... O, siek, siek. One w nas atakują tymi swoimi wielkimi szczycami. O, właśnie, tu machine gun, dziękuję. Haha. Tych biznesmenów jest ciężko zdobyć, szczególnie, ponieważ, no właśnie, przez nich. Znaczy, do jakiegoś czasu było mi ich ciężko zdobyć, ale... Cholera, co ja zrobiłem? Do jakiegoś czasu było mi ciężko zdobyć, dopóki się tego nie nauczyłem. No dawaj, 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 chodź tu. Ha, ha, ha. Tylko dwa sieki wystarczy. Słabe są. No co? No. Masz, masz. No i to już będzie koniec misji zaraz. Mi się płaszczą w bazie. Kurde. Aż mi to wkurza. Nie, ja ich muszę tam pogonić, o. No i przed nami boss numer 3. Wielki karaluch. Ważący bo fuck. Ścięło mi się trochę. Mam nadzieję, że nie będę miał potem przez to problemów z dźwiękiem. Tak, ten wielki karaluch to... Tego można... Cholera, znowu mi się ścięło. Nie, chyba znowu mi się dźwięk spieprzy. O rany. Jak sami widzicie... No, widzieliście już chyba wszystkie fuck jego ataki. Więc nie muszę go zbytnio opisywać, tak. Łatwo przyszło, łatwo poszło. No i misja trzecia zakończona. Do zobaczenia w misji czwartej.